Witamy Was bardzo serdecznie w naszym magazynie parafialnym.
W dzisiejszym magazynie chcielibyśmy poruszyć temat przyjaźni, jak ona jest ważna w naszym życiu.
Bliskie relacje to jest tak naprawdę coś, czego potrzebuje każdy człowiek.
Przyjaźń to bliska relacja z osobą, której ufamy i która okazuje nam wsparcie.
Z naszym przyjacielem tak naprawdę spędzamy mnóstwo czasu i dużo też go poświęcamy tej osobie, prawda? Ale tak właściwie dlaczego tak jest? Dlaczego tak bardzo potrzebujemy bliskich relacji z ludźmi?
Dlaczego? Bo to Pan Bóg nas tak stworzył. Zobaczmy zresztą animację na ten temat.
Zapraszamy.
Człowiek od zawsze potrzebował relacji z drugą osobą. Pan Bóg stworzył nas w końcu z miłości do miłości. Spójrzmy na Księgę Rodzaju. Sam Bóg stwierdził, że niedobrze, aby człowiek był sam. Stworzył zatem zwierzęta, ale to nie wystarczyło. Ten brak w życiu Adama został zapełniony dopiero po stworzeniu drugiego człowieka, Ewy. I tak jak Pan Bóg istnieje we wspólnocie trzech osób, czyli w Trójcy Świętej, tak człowiek żyje w różnych wspólnotach. Bez innych ludzi zaczyna usychać. Nawet Pan Jezus, który jest przecież Bogiem, a zatem jest wszechmocny, przychodzi na świat we wspólnocie rodziny. Posłuszny woli ziemskich rodziców, Józefowi i Maryi, uczy się i żyje tak jak każdy inny człowiek. Przez 30 lat nie wyróżnia się niczym niezwykłym. Dopiero kolejne 3 lata to czas obfitej działalności. Mogłoby się wydawać, że ktoś taki jak on powinien dać sobie radę w pojedynkę, a jednak Pan Jezus nigdy nie jest sam. Gromadzi wokół siebie bliski krąg ludzi, których dzisiaj nazywamy apostołami. To ludzie, którzy nie odstępowali go nawet na krok. Poza nimi ma także krąg innych bliskich przyjaciół. Należy do niego m.in. Maria Magdalena czy Łazarz. Poza nimi też istniały całe tłumy ludzi, które widziały, jak działa cuda, a także słuchały jego nauk. A zatem Pan Bóg pokazuje nam przez to, jak ważne jest życie we wspólnocie i jak ważne jest to, aby kochać drugiego człowieka. Pan Jezus powiedział w końcu: nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. A zatem, jeśli chcemy wypełniać w 100% przekazanie miłości, to musimy umieć żyć we wspólnocie. Księga Syracha mówi również o tym, jak cenna jest relacja przyjacielska.
Wierny bowiem przyjaciel potężną obroną. Kto go znalazł, skarb znalazł. Za wiernego przyjaciela nie ma odpłaty, ani równej wagi za wielką jego wartość. Wierny przyjaciel jest lekarstwem życia. Znajdą go bojący się Pana. A zatem prawdziwa przyjaźń to skarb i dar od Pana Boga. To taka relacja, którą budować nie jest łatwo, ale z drugiej strony jest nam bardzo potrzebna. W końcu to Pan Bóg stworzył w nas pragnienie do prawdziwej i głębokiej miłości.
Jakby na to patrzeć, to tak naprawdę Jezus jest najlepszym naszym przyjacielem. Pokazuje nam, jaką drogą powinniśmy podążać i co jest dla nas najlepsze.
Dokładnie. I patrz, dał nam tyle wspaniałych rzeczy. Dał nam Pismo Święte, dał nam sakramenty i wspólnotę Kościoła. To niestety tak często my tego nie zauważamy.
To prawda, Bóg jest drogą, prawdą i życiem i tak naprawdę powinniśmy dążyć, by stać się jak On, bo kto by nie chciał mieć przyjaciela takiego jak nasz Pan Jezus, który ma tyle miłości do drugiego człowieka i z taką łagodnością podchodzi do niego.
To, o czym mówisz, to tak naprawdę owoce Ducha Świętego. Każda osoba będąca w głębokiej relacji z Bogiem je posiada.
To prawda, życie tak naprawdę by było piękniejsze, gdyby każdy człowiek takimi owocami podążał.
To w takim razie teraz przejdźmy do filmu Przyjaźń to prawdziwy skarb. Zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy do oglądania!
Drogi Panie Boże, piszę do Ciebie list, bo podobno jesteś moim najlepszym przyjacielem. Na początku chciałam się spytać, co tam u Ciebie słychać, chociaż u Ciebie to chyba zawsze wszystko jest dobrze. W końcu jesteś w niebie. Bo widzisz, u mnie to trochę się działo. Nawet nie wiem, od czego zacząć. Mam nadzieję, że się w tym połapiesz. W końcu jesteś Bogiem, co nie? Pamiętasz, jak prosiłam Cię o prawdziwą przyjaciółkę? Jedyne, czego chciałam, to mieć kogoś, z kim mogłabym porozmawiać o wszystkim. I tak zjawiła się w moim życiu Agata. Przyniosła się do naszej klasy z innej szkoły. Od razu zwróciłam na nią uwagę. Siedziała zawsze w ostatniej ławce. Sprawiała wrażenie, jakby chciała, żeby nikt jej nie zauważył. Parę osób w klasie próbowało ją zagadać, ale ona nigdy nie podejmowała rozmowy. Pewnego razu nauczycielka wyznaczyła nas do zrobienia projektu z języka polskiego. Minął już miesiąc, od kiedy była w naszej klasie, a chyba nikt nie słyszał, by powiedziała więcej niż kilka słów. Nie wiem, czy nauczycielka zrobiła to celowo, ale Agata nie miała wyjścia. Musiała ze mną współpracować.
Robiłyśmy projekt o literaturze fantasy. Okazało się, że Agata tak jak ja kocha ten gatunek. Zdążyłyśmy się nawet pokłócić o jakąś książkę. Myślałam też, że nie dojdziemy do zgody i w końcu nie uda nam się zrobić tego projektu. Ale udało nam się porozumieć. Tamtego dnia spędziłyśmy w bibliotece jakieś 5 godzin, aż nas bibliotekarka musiała wygonić. Od tego momentu byłyśmy nierozłączne. Razem się wygłupiałyśmy.
Ostatnie.
Ostatnie.
Rany boskie! Dziewczęta! Co wy wyprawiacie? Książki są do czytania, a nie do zabawy.
Już, już, przepraszamy.
Widzę, że was to bawi. Teraz musicie to wszystko posprzątać.
Ale my już nie będziemy.
I tak musicie to zrobić.
Nie. Byłyśmy też razem w złych chwilach. Każda mogła na siebie liczyć. Wszystko dobrze się układało, ale co jakiś czas Agata nie pojawiała się w szkole. Nie chciała mi powiedzieć, co się dzieje.
Natalia Lisowska?
Jestem.
Okej, dobra. A Agata? Jest Agata?
Nie, nie ma jej. Kiedy nie pojawiła się w szkole przez tydzień, a także gdy przestała mi odpisywać na wiadomości, postanowiłam pójść do niej do domu i zapytać się, co się dzieje.
Słucham.
Bo ja jestem koleżanką Agaty ze szkoły i nie odzywała się do mnie, nie odpisywała. Nie było jej długo w szkole i chciałam się dowiedzieć, co się stało i czy niedługo wróci.
Natalia, prawda? Ona nie wróci. Agusia jest w szpitalu. Zostało jej niewiele życia. W sobotę ma wrócić do domu. Przyjdź wtedy do nas. Myślę, że będzie chciała się z tobą zobaczyć, zanim...
Hej.
Hej.
Co tam u ciebie?
Masz mi za złe, że ci nie powiedziałam, co się ze mną dzieje?
Ale na początku tak, ale teraz to już nieważne. Aga, wszystko okej?
Tak, po prostu jestem dość zmęczona. Natka?
Tak?
Dziękuję.
Agata odeszła niedługo po mojej wizycie. Wciąż nie rozumiem, Panie Boże, dlaczego tak się stało. Ja bym tak bardzo chciała, żebyś mi to wyjaśnił, dlaczego. Straciłam moją najlepszą przyjaciółkę. I chyba tego nigdy nie zrozumiem. Ale wiem jedno, to była prawdziwa przyjaźń. Taka, którą będę pamiętać do końca życia. Kto przyjaciela znalazł, ten skarb znalazł. Tak jest napisane w Piśmie Świętym. Wiesz, Panie Boże, nie mam do Ciebie pretensji. Jak mogę mieć pretensje do kogoś, kto oddał swoje życie za mnie na krzyżu, chociaż nie musiał? Tak wiele rzeczy nie rozumiem, ale chcę Ci podziękować, bo wiem, że to Ty postawiłeś na mojej drodze Agatę. Mam nadzieję, że jest już z Tobą w niebie. PS. Przesyłam list pocztą powietrzną i mam nadzieję, że ten list do Ciebie dotrze.
Jak widzimy, bliska relacja z ludźmi, nawet w codzienności, daje nam dużo siły i motywacji.
Posiadanie kogoś, z kim się dobrze czujemy, daje nam największe szczęście.
Ale ważne jest tak naprawdę, by dbać o takie relacje, o taką więź z przyjacielem i również Panem Bogiem, bo to jest tak naprawdę wzorem prawdziwej miłości.
To już wszystko w naszym magazynie. W szczególności dziękujemy osobom, które zgłosiły się do castingu i pomogły nam przygotować ten magazyn.
Kolejny magazyn pojawi się już na jesieni, a tymczasem zachęcamy młodzież w wieku od 13 do 17 lat na obóz wakacyjny, który będzie od 27 czerwca do 8 lipca.
Dziękujemy za oglądanie. Do zobaczenia!
Do zobaczenia!